Hej wam, z tej strony NeffFilms i witam w kolejnym odcinku Zagrajmy w Pokemon Black 2. Dzisiaj będziemy przemierzać dalej przez miasto Celestia, które jest ogromną metropolią. I oczywiście musimy teraz znaleźć Iris. O właśnie, tutaj jest. Musimy iść do przystani. Tutaj, ona cały czas tu over here, over here. Okej. I co mamy w tej przystani? No, jakieś japońskie litery, mówię Iris i jest tam jakieś wejście. O, i nawet Jake się pojawił. Nie wiem, o co chodzi. Nacisnąłem jest, bo tak o. No już Jake tam pobiegł. No i wypadałoby chyba, żebyśmy my również tam pobiegli. A to się nazywa Celestia Sewer, czy Swir, czy blablabla, nie wiadomo jak. I tu jest teraz moment, gdzie podróżujemy z Jake'em i złapały nas Pokemony, jakimi są Dziki Zubat i Rattata. No, Rattata jest to Pokemon typu normalnego, jest to Pokemon mysz. Jest to taki słaby Pokemon, nie sądzę, że wypadałoby go łapać w tej wersji gry. I mamy również Zubata, Pokemona latająco trującego. Jest to Pokemon nietoperz i jest no całkiem niezły tutaj, całkiem niezły. Ale ja na razie spasuję. Czemu to jest woda? Ostatnio jak tu byłem, to nie było tu wody. Nie rozumiem. Ale dobra, przemierzamy dalej. Celestia, Sewer, czy mniejsza o to. Naprawdę mniejsza o to. Co my tutaj mamy? Jakiegoś trenera? Może chce walczyć? Nie. Coś gada. A i nie chce nas przepuścić. To ciekawe. Dobra, ale tam byli ludzie z Teamu Plasma, więc zobaczmy, co się tam dzieje. No i kurczę, tyle tych ratat i jednego badziewia. Ojej. Dobra. A, pozbieramy jeszcze ten... Pozbieramy. Weźmiemy jeszcze ten Pokeball. W Pokeball mamy Twisted Spoon. No, Twisted Spoon wzmacnia ataki typu psychicznego. Ale co robi tutaj ta dwójka? To nas interesuje. No zobaczymy japońskie literki. Japońskie literki, japońskie literki. Japońskie. A, no, czyli chcą tego samego co my, czyli walczyć.
Chyba mi się wydaje, że kamera mi się obsunęła. Chyba tak. No dobra, mniejsza. Zobaczycie najwyżej kawałek mojego pulpitu. I ramki. I mamy tutaj dwa nowe Pokemony. Jakimi są? Sandile, Pokemon typu prawdopodobnie ziemno-ciemnościowego. Jest to całkiem niezły Pokemon, jak chcecie go złapać na początkowsze, na te pierwsze level takie wiecie, że tam powiedzmy do 30 to jest taki fajny w miarę, no ale później on się staje bezużyteczny. Przynajmniej taka jest moja opinia. I mamy tutaj Scraggy'ego, który jest Pokemonem typu ciemnościowego i walczącego, o ile pamięć mnie nie myli. I Scraggy jest również takim samym Pokemonem, jest taki sobie. Nie powiem, że jest jakiś super specjalny, jest po prostu taki sobie, tak jak Sandile. No dobra, trzeba pokonać tych łebków. Okej. I teraz wyszedł Bear. Bear. Bur. Jest napisane Bear. Burg. Nie wiem, jak się to czyta, to chyba się czyta Bear. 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 Nie wiem. Ale jest to lider następnej sali gimnastycznej. I otrzymaliśmy HM Strength. Siła, siła. I jest tutaj Corless, czy jak on tam miał? Najprawdopodobniej Corless. Całkiem sympatyczna postać. Lubię jego zachowanie. Tak fajnie opowiada i ten. No i chcę to tam dojść do swojego własnego celu, nie tylko do tego wyznaczonego przez Team Plasma. No dobra, ale teraz ja chcę złapać sobie tutaj mojego nowego Pokemona. I nie, to nie jest Grimer. Moim nowym Pokemonem będzie... Nie ty. Ale chciałem też uciec. Dziękuję. Chociaż sobie mogłem pokonać tą Rattatę, żeby zobaczyć, czy mój Riolu będzie ewoluował. I właśnie to tak zrobię. Okej. Copycat nie potrzebuję. No dobra, Riolu jeszcze nie chce ewoluować. Widocznie nie jest wystarczająco szczęśliwy. No i znowu Grimer. Naprawdę ja nie potrzebuję Grimerów. One są to takie w miarę rzadkie. Rattaty też oczywiście nie chcę. No, no. Dalej, dalej. Dalej, dalej. Dalej, dalej. Pokeball Gadgeta.
Jeżeli to wszystko w takim tempie będzie trwało, to ja nigdy nie złapię Pokemona. Mógłbym już nie być taki wybredny. O! Moim Pokemonem, jakiego złapię, jest Zubat! Właśnie tak. Tylko żebym go nie zabił. To się liczy teraz. Dobra, tak powinno wystarczyć. Jakiej kuli użyjemy? No myślę, że Pokebola zwykłego. Lubię mieć Pokemony w Pokebolach. No i mamy Zubata. Jeszcze nadal nie dostałem od was informacji, jakie imiona miałbym nadać Pokemonom. Bo teraz mamy oto okazję, żeby je nadać. Tutaj właśnie w tym mieście jest name coś tam, name Riter czy jakoś tak. No i napiszcie w komentarzu, jakie imiona miałyby być dla tych Pokemonów. Napiszcie na przykład Riolu równa się coś tam, coś tam, Dewott równa się coś tam, coś tam itp. Itd. Wiecie, o co chodzi. No i dobra, przymierzmy dalej tej jaskini. Tu gościu blokował nam przejście, no i teraz nie blokuje. I mamy tu Miracle Seed. I Miracle Seed jest to nasiono, które wzmacnia ataki typu trawiastego. Tak, trawiastego. Chwila, kto tu jest taki outlevelowany? No, Zubat jest outlevelowany. Ale Zubata potrenuję po tym. Plącze mi się strasznie dzisiaj wszystko. Głowa mnie dzisiaj boli po powrocie ze szkoły. Kompletnie nie ma dzisiaj głowy. Ale no, znalazłem siłę, żeby właśnie dla was nagrać odcinek. Trubbish. Co był za poprzedni Pokémon? No, mam nadzieję, że nic nie pominąłem. Trubbisha chyba już omawiałem. Jak nie, no to poskarżycie mi się w komentarzu, ja opowiem w następnym odcinku najwyżej. Co mi szkodzi. A coś mocny ten Trubbish. Dobra. Okej. To już nic nie ma, możemy tutaj sobie przejść. Aha. Nie wytłumaczyłbym. Chociaż nawet nie pamiętam, czy wytłumaczyłem, jak działają te... To na przykład... No jak się pojawia takie jakby otwarta woda tutaj, to w tej wodzie właśnie możemy złapać specjalnego Pokemona tej lokacji. I możemy go albo złowić, albo napłynąć, najechać. Najechać się pasuje trochę po wodzie, nie? Po wodzie chyba nie można jechać, po wodzie można pływać, więc jak napłyniemy na to, to ukaże nam się... O, właśnie o tym mówię. To ukaże nam się specjalny Pokemon tej oto lokacji. Przeważnie są to baskuliny. Ponieważ baskuliny można już znaleźć wszędzie.
No dobra, tutaj nadal nic nie ma. O, Pokeball. Znaleźliśmy rzadką kość. Rzadka kość prawdopodobnie zwiększa ataki typu... A nie wiem. Po prostu możemy ją sprzedać za wysoką cenę. Myślałem, że może zwiększać ataki typu ziemnego. A nie, bez kitu denerwuje mnie ta kamerka. Nie zobaczycie troszeczkę. Dobra, no przebolejemy ten odcinek, co nie? Dobra. O! Mamy tutaj pana doktora, który oczywiście nie! Oczywiście po walce mnie wyleczy, co bardzo by mi się teraz tu przydało. Okej. I zobaczymy jeszcze, co jest w tym oto pomieszczeniu. Jakaś pani. A i otrzymaliśmy od tej pani super potion, czy tam super potion. Jak to woli wymawiać, to niech wymawia sobie w jaki sposób chce. Okej. A chyba prawidłowa wymowa to jest potion. Dobra, tu zobatki mnie łapią. Złe batki, bardzo złe batki. A co tu jest? Taka pustka? Śmietnik pusty też. Nie wiem, nie wiem. No dobra. To jeszcze trochę tutaj pozwiedzamy. No i będziemy się stąd wynosić, no bo dużo tu nie ma do roboty, a trzeba podtrenować naszego nowego członka drużyny. O! Mam tutaj jakiegoś trenerka, który ma Drillbera. Drillbera omawiałem? Chyba nie. Drillbird jest to nowy Pokémon. Jest to Pokémon typu najprawdopodobniej ziemnego, a później ziemno-stalowego. Ale mogę się mylić. Oczywiście jestem w 100% pewny wszystkich Pokémonów z tej generacji. Okej. O, dawaj. Dawaj Growlithe. Dawaj, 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 nie przestawaj. Reversal. No czemu nie? Teraz Rora. Roar. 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 Okej. Tutaj nic nie ma. Cóż, to trzeba będzie się zbierać z tej jaskini. Ja już chyba widzę nawet wyjście. Nie, nie Pokémon. No, okej. Tu już mamy wyjście.
No ale co się dzieje, co się dzieje? Tu jeszcze nie byliśmy. Ale tutaj mi się przyda Dewott. Czy Duot. Naprawdę nie wiem. Nie mam dzisiaj nawet głowy do tego. Haha, nie mam głowy, hehe, bo mnie boli, hehe. Taki sucharek. No dobra, o, specjalna defensywa. Nieźle, nieźle. A ja mam Razor Shella, który bije fizycznie niestety. Pozbieramy Pokeball. Escape Rope. No nieźle, nieźle. No okej, jeszcze ciebie pokonamy, bo chyba tu więcej trenerów nie ma. Hardier. No, Hardier, Hardier. Hardiera omawiałem, to pamiętam. Okej. Fairy Cutter. Może być zamiast Water Sporta, Water Sport jest bezużyteczny. No okej, zmienimy może... No może na Riolu. O, Onix. Będzie tak zwany Free Exp. No więcej Free Expa poproszę. Dobra, tu już chyba nic nie ma. A tam jest jeszcze trener. No tam dojdziemy i pokonamy trenera i skończymy dzisiejszy odcinek. Który był strasznie według mnie chyba zamulony, nie wiem. Nie wiem, jak wy sądzicie. Ty są, to. O kurde, no dawać. Dawać, dawać. Venipede. Chyba Venipeda... Nie wiem, czy omawiałem, nie wiem. Oj nie, tu nie, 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 nie. Poprosimy Zubata w takim bądź razie. Nie byłoby sensu walczyć tutaj o Riolu. No, tutaj Zubat sobie ładnie będzie radził. Mam już 4 Pokemony w teamie, więc... Nieźle. Koffing. No, Zubat niech już zostanie. No, kurde. Oj, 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 oj. To mi się nie podoba. Growlithe, weź ich posprzątaj tutaj. No, jeszcze raz Growlithe. Okej.
Zbierzemy Pokeball. Hearthstone, Hearthstone, nie wiem, co zwiększa, chyba energię, taki typu kamiennego. Nie, nie, naprawdę głowy dzisiaj nie mam. Przyjmiemy Escape Rope'a. Dostaniemy się stąd, a już tak wam, żeby było dojść do 16 minuty. Tutaj Iris coś pogada po japońsku. No i cóż, zapiszemy grę. Ja się z wami serdecznie żegnam. To był kolejny odcinek Zagrajmy w Pokemon Black. Do zobaczenia i cześć.